Wszystkim, niekoniecznie opowiadać o kartach Tarota. Oczywiście czekam na es em esy E Z O siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście, także zapraszam i kontynuujemy tym razem crowleyowskie widzenie świata poprzez piątkę mieczy. Tak jak mówiłam, widnieje na tej karcie pięć mieczy, które stykają się czubkami i tworzą pentagram. Tutaj te rękojeści mieczy różnią się między sobą. Na jednej jest ryba, potem mamy muszlę, później mamy barani róg, mamy koronę i mamy węża. Każda z tych figur coś symbolizuje, ja o tym powiem za chwilę, ale jeszcze to wrażenie pentagramu potęgują płatki róż. Tych płatków róż jest czterdzieści dziewięć. One są rozsypane. Róża bardzo często symbolizuje człowieka po prostu, natomiast taki rozsypany, rozsypany kwiat symbolizuje emocjonalną, emocjonalne rozsypanie właśnie człowieka. Co, co symbolizują te poszczególne rękojeści? <clears throat> Otóż ryba symbolizuje przeszłość, muszelka symbolizuje ochronę, barani róg mądrość, ale również impulsy, które mogą się pojawiać u nas w życiu. Korona symbolizuje i władzę, i łączność pomiędzy górą a dołem. Ten jedyny miecz tutaj jest wyszczerbiony, bardzo zniszczony, czyli tej łączności między nami ludźmi, a tymi wyższymi wymiarami w tej karcie nie ma, jest zerwana. A wąż symbolizuje i transformację, i odnowę, jak i również zamykanie cyklu. Bardzo często węże są przedstawione jako taki zamknięty okrąg, gdzie głowa pożera swój ogon. Także wąż również symbolizuje zamknięcie cyklu. Tło tej karty jest krwawe, jest mętne. Jak to Crowley bardzo często umieszcza w swoich kartach takie rozsypane wiatraki, to już może oznaczać zniszczenie. Czyli jak Państwo widzą, przekaz tej karty nie jest bardzo dobry i w crowleyowskiej talii widać to lepiej, ponieważ Rider Waite i tak w tym przekazie zawarł jakąś dozę zwycięstwa, mimo iż jest to trudne zwycięstwo. Natomiast Crowley zatytułował kartę Porażka, klęska, także tutaj już z samego tytułu karty widać, jak mogą zakończyć się nasze sprawy symbolizowane przez tą kartę. Jeżeli stawiamy układ, jeżeli mamy sygnifikatora, czyli um, kartę danej osoby, ja na przykład w Krzyżu Celtyckim, ta pierwsza karta, która jest kładziona w samym centrum Krzyża Celtyckiego, dla mnie oznacza osobę w momencie zadania pytania, jej uczucia, nastroje, wizję przyszłości, czy widzi tą przyszłość, czy niekoniecznie, czy widzi jakieś rozwiązania, czy również nie. Jeżeli wypada piątka mieczy, to możemy powiedzieć, że jest to człowiek, który na ten moment po prostu poddał się losowi i mimo tego, że jeszcze gdzieś tam siłą rozpędu walczy o swoje, to już jest to walka z wiatrakami, już nie bardzo widzi, co można zrobić, żeby było lepiej w jego życiu.
Bardzo często mówi się, że piątki w tarocie mają troszeczkę podobną wymowę do karty śmierci. Oczywiście nie porównujemy wielkich arkan do małych arkan, ponieważ wielkie arkana mówią jednak o tych sprawach bardzo istotnych, bardzo ważnych, determinujących nasze życie na długie, długie lata. Natomiast blotki pokazują te sprawy mniej ważne. Natomiast właśnie wymowa tych kart wszelkich piątek, czy piątki pucharów, która jest kartą bardzo smutną, czy piątki mieczy, jest podobną do karty śmierci w tarocie. Ja teraz zapraszam na przerwę i zapraszam oczywiście na oglądanie nas po tej przerwie.
Wow, szminka! I jak wyglądamy?
Bosko, ale jak mam usunąć te tłuste plamy, żeby nie zniszczyć mojej bluzki?
Użyj nowego Vanisha Oxy Action. Jest bezpieczny, bo nie zawiera chloru. Wystarczy nalać na plamę i delikatnie potrzeć. Vanish sam wyszuka i usunie plamy, nawet te tłuste. I proszę, bluzka idealnie czysta.
Wow!
Pamiętaj, dodawaj Vanish do każdego prania. Vanish numer jeden wśród Polek od dziesięciu lat. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Czyszczenie toalety znanymi płynami może uczynić twoją pracę o wiele trudniejszą. To dlatego, że inne znane płyny nie usuwają kamienia, tylko go wybielają.